Piątek, piąteczek, podgrzewam łazanki. Mam nadzieję, że od poniedziałku dzieciaki wrócą już do szkoły, do przedszkola. Wszystko na to wskazuje, bo Jasiu tam siedzi nad lekcjami. Już ma. On mówi, że on woli w szkole rozwiązywać. Wcale mu się nie dziwię. No, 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 ciekawa jestem, co to przyjechało. Że tylu chłopa próbuje zdjąć.
Co przyjechało?
Nie wiem, nie wiem, coś dużego, bo duża donica. Dobra, idziemy zobaczyć. Jest! Ale będzie pięknie. Uwielbiam magnolię. Początkowo miała być jedna magnolia na całym ogrodzie. Tutaj będzie kolejna też w donicy. I łącznie będą trzy. Tutaj kolejna dostawa nowych roślin. Nie wiem, chyba na razie nazwami nie będę rzucać, bo chciałam powiedzieć, co tu przyszło, ale ja nic nie wiem. To jest ta sosenka, sośnica? Nie.
Tu mamy sosnę, bukszpany, sosny też małe, one są.
Sosnę. Małe sosny, a to drzewko?
A tutaj mamy klona też.
Krzaczek? Klon.
No, lawendy, tutaj maliny, tam wrzosy, ale takie małe, to jeszcze domówię większe.
No to wszystkie szczegóły to u Aldony, bo u mnie to za dużo wiedzy nie będzie.
Piwonie, ale to wszystko nie będzie do ciebie. Piwonie. No. Taka piękna magnolia, zobaczcie na jej pąki. Jedna, druga i trzecia. Wow. Będziemy je dzisiaj sadzić.
Atrakcja na dzisiaj, zbieranie jajek było, jeszcze z piórkiem jedno. Wróciliśmy do nas, tutaj już są powsadzane boróweczki. Sporo tego będzie, będzie i do podjadania, i myślę, że do jakichś deserów, ciast na pewno. Tutaj właśnie Aldona mi pokazywała, z tej strony szklarni będzie taki kącik z malinami, ale to nie wszystko, bo tych malin będzie więcej. Po prostu będą różne odmiany, jakieś wcześniejsze, późniejsze, więc tutaj też są malinki.